Tam rozpakowuję Twoje lampy. Już widzę, że jest tutaj Mercedes kształt zbliżony do W211, czyli na pewno jest to E-klasa. Nie wiem, czy w transporcie uszkodzone, czy takie już wysłałeś, ale wygląda na uszkodzenie w transporcie. Te ucho dotykało kartonu, nawet przebiło tutaj na wylot. Mamy uszkodzone ucho. I to jest jedna lampa, prawdopodobnie w drugim kartonie będzie druga. Może wyciągnijmy, Tomek, wyjmij ją, zobaczymy, jak ona dalej wygląda, czy co tam jest. Dobra, te ucho jest całe i jeszcze górne ucho. Górne ucho też jest całe. Czyli warto złożyć reklamację może u przewoźnika, ale sposób zapakowania, no to prawdopodobnie odrzucą to. No więc idziemy krok dalej, lampy są rozklejone. Nic nie jest ścięte, są rozklejone. Oddzielony klosz od obudowy. Soczewkę już też masz wyjętą. No, leży tutaj sobie. I tak sobie wygląda wnętrze, czyli zobacz, nad żarówką jest matowe, szare, nawet widać już takie brązowe przypalenie. No, to powoduje, że lampa słabo świeci. Także mam już przygotowane, zregenerowane takie lustra. To jest cały czas oryginalne lustro Hella z napyloną nową warstwą aluminium. No, dzięki temu rozwiązaniu nie czekamy, aż napylimy ten element, bo trwałoby to około tydzień czasu, tylko od ręki wymieniamy Ci na zregenerowany. To już kolega to rozwija, bo żeby się nie kurzyło, nie rysowało, no to są pozawijane. Już Ci pokazuję, jak to wygląda. O, i tu jest element z napyloną nową warstwą aluminium. To nie jest malowane, to nie jest chromowane. To jest w procesie metalizacji próżniowej napylona nowa warstwa aluminium. Co jest bardzo ważne, bo aluminium odbija dużo więcej światła niż chrom. Tak na gorąco, dosłownie, bo lampy są jeszcze ciepłe, zostały sklejone. No, sami widzicie, że wyglądają jak nowe. Tutaj są te lustra soczewek, które no, spowodowały to, że lampy kiepsko oświetlały drogę. Także mamy wymienione w dwóch lampach lustra, klosze nowe, te złamane ucho, które no, w przesyłce to było uszkodzone, ale jest pospawane, także w tej chwili są lampy w całości, takie w całości Ci spakuję i przygotuję do wysyłki, także Z lampami jest wszystko na tą chwilę w porządku. Mają wszystkie uchwyty. No, soczewki świecą jak nowe. Zresztą lampy wyglądają jak nowe. Pozdrawiam.